Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy, zapisane jest w pierwszym liście apostoła Pawła do Koryntian w rozdziale 3, od wiersza 9. Pierwszy list do Koryntian, 3 rozdział, od wiersza 9. Wsłuchajmy się, spójrzmy też do Bożego Słowa. Albowiem współpracownikami Bożymi jesteśmy. Wy rolą Bożą, budowlą Bożą jesteście. Według łaski Bożej, która mi jest dana, jako mądry budowniczy założyłem fundament, a inny na nim buduje. Każdy zaś niechaj baczy, jak na nim buduje. Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie wznosi budowę ze złota, srebra, drogich kamieni, z drzewa, siana, słomy, to wyjdzie na jaw w jego dziele. Dzień sądny bowiem to pokaże, gdyż w ogniu się objawi, a jakie jest dzieło każdego, wypróbuje ogień. Jeśli czyjeś dzieło zbudowane na tym fundamencie się ostoi, ten zapłatę odbierze. Jeśli czyjeś dzieło spłonie, ten szkodę poniesie, lecz on sam zbawiony będzie, tak jednak jak przez ogień. Boże łaskawy, dzięki za to, co przed nami dzisiaj malujesz, tworzysz i co nam przekazujesz. Dzięki, Panie, za to, że przypominasz, że jesteśmy Twoją budowlą i chcesz, Panie, abyśmy na właściwym fundamencie budowali. Pomóż nam, Boże, z mocą Ducha Świętego wejrzeć w siebie, przyjrzeć się swoim fundamentom, swojej budowli i przez pryzmat Twojego Słowa móc być zachęconym do tego, aby na Tobie budować, aby od Ciebie się uczyć. Pobłogosław ten czas i mów do nas, Panie. Amen.
Drogie siostry i bracia, dzisiaj przed nami słowo apostoła Pawła, który zaprasza nas na spacer. Na spacer ulicami wielkiego portowego miasta Korynt, aby przekazać nam i powiedzieć znowu coś, jakby to nie zabrzmiało, najważniejszego. Nie chce on jednak mówić ponad głowami swoich odbiorców, ale chce mówić do nich językiem zrozumiałym, posługując się zrozumiałymi obrazami, tymi, które znają Koryntianie. Apostoł Paweł też doskonale znał te obrazy. W końcu spędził w Koryncie 18 miesięcy, licząc od roku 50, gdzie pracował, ale też przede wszystkim zwiastował Ewangelię o Jezusie Chrystusie. I ci, którzy zostali przekonani przez Ducha Świętego do tego, aby zawierzyć swoje życie Panu Jezusowi, zaczęli tworzyć chrześcijański zbór. Po 3 latach od chwili, kiedy apostoł Paweł opuścił Korynt, zdecydował się napisać 2, prawdopodobnie 3 listy do Koryntian, a powodem ich napisania nie były problemy doktrynalne. Koryntianie doskonale wiedzieli, że zbawienie jest w Panu Jezusie. Rozumieli, jak ważna jest wzajemna społeczność i regularnie się spotykali. Powody były związane z codziennym życiem Koryntian. A były to problemy, jak pisze Paweł, jakich nie ma nawet między poganami. I odnosząc się właśnie do tych problemów, Paweł wykorzystuje znany Koryntianom obraz. Otóż Korynt w czasie pisania tego listu był takim jednym wielkim placem budowy, prawie. Gdzieś jedno osiedle się już kończyło budować, w innym miejscu właśnie się rozpoczynało. Paweł sprytnie ten obraz przenosi na życie duchowe, bo wie, że ono też gdzieś się zaczyna i na czymś się buduje. W jakiś sposób się tworzy. Zbór w Koryncie był wtedy pod ogromnym wpływem kultury greckiej, której ulubionym mottem było wszystko mi wolno. Grecy uwielbiali ten styl życia. I rozwiązła kultura tego miasta, nie wchodząc w szczegóły, odbijała się echem także w zborze chrześcijan. Myślę, że nam też to nie jest obce. My też żyjemy w jakimś świecie.
I ten świat z jego kulturą na nas wpływa, czy tego chcemy, czy nie. Nie jesteśmy przecież od tego świata odizolowani i będziemy narażeni na jego wpływy. I w ten sposób w zborze w Koryncie w dość krótkim czasie pojawił się taki nowy model wiary. To znaczy, trzeba wierzyć w Pana Jezusa, trzeba się spotykać na nabożeństwie, ale to, jak wygląda nasza codzienność, to jest już zupełnie inna sprawa. Można cieszyć się powszechnie panującą swobodą. I gdy Paweł dowiedział się o tym, w jaki sposób żyją Koryntianie, decyduje się przypomnieć im, do jakiego życia zostali wezwani. Według Pawła jakość tego życia, ich wiara zależy od fundamentu, na którym stoją. Fundament decyduje o całości, tak jak w życiu nas wszystkich. W zależności od tego, co jest naszym numerem jeden, pod to dostosowujemy całe życie. Jeśli jest to praca, kariera, sprawność fizyczna, cokolwiek by to było, staramy się pod to podporządkować wszystko. Dlatego warto wiedzieć, co jest naszym numerem jeden. Nie co byśmy chcieli, ale co jest naszym numerem jeden. Paweł zrozumiał, że fundament Koryntian utracił swoją opaskę ochronną Ducha Świętego. Nasiąknął grecką kulturą i ukruszył się pod wpływem pogańskich zwyczajów. I w swoim emocjonalnym liście apostoł Paweł niczym nadzór budowlany mówi dość, koniec, nie można tak budować. Budowanie pod wpływem współczesnego świata własnymi sposobami musi przynieść duchową katastrofę. Bo fundamentu innego nikt nie może założyć oprócz tego, który jest założony, pisze Paweł, a którym jest Jezus Chrystus. To znaczy, że fundament jest jeden i nie ma innego. I tylko na nim może powstać prawdziwy Kościół, prawdziwa wiara, czy życie chrześcijańskie. I ten fundament to jest początek. Koryntianie mogą sobie łatwo przypomnieć, od czego zaczęli. Wystarczy, że cofną się w pamięci o 3 lata. My już tego nie możemy, bo nasze zbory mają kilka wieków. I my nie wiemy, nie pamiętamy, nie było nas, jak powstawał zbór. Koryntianie wiedzą.
Bo wszystko zaczęło się kilka lat wcześniej. Oni wiedzą, że wszystko zaczęło się od osobistego spotkania z Jezusem w Ewangelii, którą przyniósł im Paweł. Zbawicielowi zawierzyli swoje życie. Odwrócili się od wszystkich swoich dotychczasowych zwyczajów, aby krok po kroku z Pawła pomocą uczyć się budować wszystko od nowa. Całą swoją rzeczywistość. I w tym wzrastać. Poddawać każdą dziedzinę życia Panu Jezusowi. I tak jest, kiedy pokornie powierzamy się Jemu, aby pomógł nam chodzić Jego drogami. On stawia nas na Jego fundamencie i chce, żeby ten fundament niósł każdą sprawę naszego życia. Dźwigał ją i na nią wpływał. To jest baza, podstawa do dalszej drogi, do wznoszenia budowli naszej wiary, naszej nadziei, relacji z Bogiem. Zobacz teraz. A czy ktoś na tym fundamencie wznosi budowę ze złota, srebra, drogich kamieni, z drzewa, siana, słomy, to wyjdzie na jaw w jego dziele. Dzień sądny bowiem to pokaże. I tutaj chcę zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Chociaż na dwie. Po pierwsze, fundament bez budowli na nim nie ma sensu. Po co robić wylewkę, po co tworzyć fundament, jeśli tam nic nie będzie stało? Nikt tak nie robi, chyba że z jakichś niezależnych przyczyn budowa jest przerwana. Tak może też być i w naszym życiu z Bogiem. Możemy wiedzieć, że w Jezusie Chrystusie jest życie, ratunek, zbawienie, przyszłość, wieczność, ale nigdy nic na tym fundamencie może nie powstać. Pomyśl, co jest twoim fundamentem i co na nim jest zbudowane. Druga rzecz to, co budujesz i jak budujesz. Ma ogromne znaczenie. Pomyśl, zobacz, jak stawiamy dom, to nikt z nas, czy tam nawet stodołę, czy nawet garaż, nikt z nas nie powie, materiał nie ma znaczenia, plan nie ma znaczenia, narzędzia nie mają znaczenia. No nie. Chcemy, żeby to, co budujemy, było pewne, trwałe, żeby spełniało swoją rolę, swoją funkcję i było bezpieczne. Od tego mamy różnego rodzaju przepisy budowlane, normy, które musimy spełnić, aby nie zakończyło się to wszystko katastrofą. My też mamy takie normy. One nie tylko nas prowadzą do Pana Boga, ale uczą nas budować Bożą budowlę z naszego życia. I do tych norm odnosimy się i według ścisłych zaleceń tą budowlę naszej wiary, naszego życia tworzymy.
I wszystkich nas czeka odbiór budowlany. Każdego i każdej z nas. Pan Jezus dokładnie sprawdzi, co, jak i z czego zbudowaliśmy. Taką lekcję zostawia nam Paweł. Dość trudną, niewygodną. Lepiej by było mówić o Bożej miłości. Ale jednak dla Pana Boga ma znaczenie to, co budujemy i z czego. Nie tylko w co wierzymy, ale to, co ta wiara buduje w naszym życiu, co zmienia, co tworzy. To też ma znaczenie. Pocieszające jest to, że w przypadku chrześcijan, jeśli czyjeś dzieło zbudowane na tym fundamencie spłonie, ten szkodę poniesie, lecz on sam zbawiony będzie. Nie wiemy, na czym do końca polega ta strata. Apostoł Paweł tego nie rozwija, ale wiemy na pewno, że Paweł chce, abyśmy zrobili wszystko, co w naszej mocy, aby nasze życie składało jak najlepsze świadectwo. To nasze życie tam, w naszych domach, w naszej pracy, w naszym wolnym czasie. Co możemy zrobić? Teraz część praktyczna. Co możemy zrobić? Przede wszystkim wsłuchaj się w Boży głos. Daj sobie na to czas. Zapytaj Pana, czy jest coś, co On chciałby ci pokazać. Czy twoje dotychczasowe zaangażowanie przynosi Mu radość? Warto do takiej modlitwy regularnie wracać. Daj Mu się w tym prowadzić. Dopytuj Go o to przez pewien czas. Może podda ci coś ważnego, może pokaże coś nowego. Po drugie, zastanów się, czy nie potrzebujesz wyjść poza krąg swoich dotychczasowych przyzwyczajeń. O to też zapytaj Pana. Pamiętaj, że trwanie w tym samym miejscu zbyt długo jest bardzo niebezpieczne dla naszej wiary. Dlatego zwróć uwagę na to, czego uczy Biblia w kwestii budowania swojego życia. Pokazuje nam Boże Słowo, że można znać fundament i nic na nim nie wybudować. Można budować niedbale w przekonaniu, że jeśli wiem o Panu Jezusie, to po co się wysilać? Ale Paweł poucza, że budowanie swojego życia musi odbywać się na Bożych warunkach. Co to znaczy dla nas? Zostań jeszcze ze mną przez chwilę. Co to znaczy dla nas? Kiedy popatrzylibyśmy razem do Nowego Testamentu, zauważylibyśmy, że zbór ma prowadzić wierzących na dwa sposoby. Pierwszy można umownie nazwać misją wewnętrzną.
która przede wszystkim rozwija moje i twoje życie z Panem Bogiem. Czyli na przykład wspólna lektura Bożego Słowa, wspólna modlitwa, spotkania z innymi wierzącymi, rozmowy, grupy domowe, udział w wartościowych spotkaniach i tak dalej. Czyli to, co buduje moją wiarę. Daje mi nowe zrozumienie, nowe poznanie. Druga sfera to misja zewnętrzna, czyli służba nakierowana na innych. Ona też buduje moją wiarę, ale nastawiona jest na innych. Co to może być? No to może być różnego rodzaju zaangażowanie, jakieś remonty parafialne, to może być chór parafialny, to może być ewangelizacja, to może być diakonia, czyli pomoc innym ludziom. I kiedy te dwie sfery zboru mniej więcej są wyrównane, to wtedy zbór nie zasypia, ale wypełnia się życiem i buduje się w Boży zbór. I taki model Kościoła, zdaje sobie z tego sprawę, jest trudny dla ewangelików. Od zawsze przecież uczono nas chodzić do Kościoła i wspaniale, bo bez tego byśmy nic nie zbudowali. Nic. Ale ważne jest to, co dalej. Dlatego też takie tematy jak kwestia naśladowania, wzrastania, dojrzałości w wierze, dary duchowe, służba świeckich w nabożeństwie, w zborze, to są tematy, których dla świętego spokoju lepiej nie poruszać. A przecież każdy, kto czyta Nowy Testament, to widzi, że to jest coś, czego Bóg uczy i chce zwracać na to naszą uwagę. Skoro bowiem, jak czytamy dzisiaj, współpracownikami Bożymi jesteśmy, mówi Paweł, budowlą Bożą jesteśmy i każdy musi baczyć na to, jak buduje. To znaczy, że działamy razem. To znaczy, że nie tylko idziemy do Kościoła, ale tworzymy, stanowimy ten Kościół na Bożą chwałę. Jemu w służbie i sobie wzajemnie. Każdy tak, jak umie, zgodnie z tym, do czego powołał go Bóg w swojej społeczności. Amen.